Staram się odwiedzić cały kraj, wszystkie zakątki przed tymi wyborami prezydenckimi, żeby się spotkać z moimi rodakami, żeby porozmawiać o tym, jakie są dzisiaj wyzwania, czego potrzebuje dzisiaj Polska, czego potrzebujemy my jako społeczeństwo i w jaki sposób powinien działać prezydent Rzeczypospolitej. Kim prezydent Rzeczypospolitej jest, kim powinien być i jak powinien służyć polskiemu społeczeństwu, bo nie mam żadnych wątpliwości, że biorąc pod uwagę treść Konstytucji, a zwłaszcza przepis artykułu 127, który mówi, że prezydent jest wybierany w wyborach powszechnych przez naród. Naród, nie jakąś większość, proszę Państwa, przez naród. Twórcy Konstytucji pięknie to ujęli, że obowiązkiem prezydenta jest służenie narodowi, czyli społeczeństwu. Nie jakiejś jego części, nie grupie, nie swoim wyborcom, tylko polskiemu społeczeństwu. To jest wielka rola prezydenta. Jeżeli prezydent tę rolę spełnia, to wtedy może być nazwany prezydentem wszystkich Polaków. Wtedy, kiedy łączy społeczeństwo, a nie wtedy, kiedy je dzieli. Na lepszych, na gorszych, na tych, którzy tak myślą, na tych, którzy myślą inaczej. Dlatego mówię, wielkim obowiązkiem prezydenta jest między innymi kreowanie dialogu. Czy, proszę Państwa, jest polityką prorodzinną podniesienie wieku emerytalnego wszystkim Polakom do 67 roku życia? Jeżeli mówimy o tym, to wróćmy do tych młodych. I ja powiem tak, czy jest polityką prorodzinną dla tych młodych, żeby im dawać szansę rozwoju, żeby mogli mieć dzieci, że ich rodzice będący dziadkami muszą pracować do 67 roku życia i nawet jeżeli chcą, to nie mogą się zająć wnukami. Czy to jest polityka prorodzinna z tego punktu widzenia? Nie. Więc proszę Państwa, a to jest polityka ostatnich lat. 8 lat rządów Platformy w Polsce i 5 lat prezydentury Bronisława Komorowskiego. Bo wszystko to, co ja mówię, stało się w ciągu tych 5 lat. To w ciągu tych 5 lat podniesiono te 21 podatków. To w ciągu tych 5 lat podniesiono wiek emerytalny do 67 roku życia. Mimo że w kampanii wyborczej i prezydenckiej w 2010 roku i potem parlamentarnej w 2011 zarówno Bronisław Komorowski, jak i jego partyjny kolega Donald Tusk obiecywali, że tego obligatoryjnego podniesienia wieku emerytalnego nie będzie. I to właśnie prezydent powinien był być tym, który miał powiedzieć nie, nie zgadzam się na to, wetuję tą ustawę. Torcik jest jeden. I za każdym razem powstaje pytanie, ile z tego tortu kto odkroi dla siebie. Jeżeli my odkroimy dla siebie więcej, to dla innych będzie mniej i nie będą z tego zadowoleni. I nie będą nas klepali po plecach i będziemy krytykowani. Ale to właśnie oznacza skuteczną politykę. Bo wtedy więcej jest dla nas i więcej jest dla Polski.
I taką właśnie politykę trzeba prowadzić. I ja, proszę Państwa, taką politykę dla Polski chcę prowadzić. Dlatego zdecydowałem się kandydować na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. I proszę Państwa o wsparcie, bo w Polsce trzeba zlikwidować takie absurdy, jak to, że państwa powiat jest właścicielem pięknego, zabytkowego mostu, którego remont kosztuje dzisiaj więcej niż roczny budżet powiatu. I przecież każdy wie, że powiat nie jest w stanie czegoś takiego zrealizować sam. To powinna być sprawa władz centralnych. To Polska, a nie powiat tczewski powinny się tym zajmować. Taka jest prawda. I także takie rzeczy wymagają zmian. I może właśnie taka sprawa, ważna sprawa, bo to jedyny taki most w Polsce, wymaga wyraźnej interwencji ze strony prezydenta. Choć prezydent zajmuje się sprawami globalnymi, dużymi, ogólnopaństwowymi, ale jest taki jeden most w Polsce i w tej sprawie prezydent powinien interweniować. Żeby się ustawodawca i rządzący zastanowili nad tym, że przecież to jest kraina absurdów, jeżeli coś takiego się dzieje. A absurd, proszę Państwa, nie może wiecznie trwać. I dosyć tego ośmioletniego budowania Polski z dykty. Być może, proszę Państwa, że niektóre rzeczy ładnie wyglądają, że Stadion Narodowy ładnie wygląda, że ładnie wygląda ta część autostrad, które zostały w ostatnich latach zrealizowane. One były potrzebne, tylko jest jedno pytanie, jaką myśmy za to zapłacili cenę i ile można było za to zbudować. Ile można było za to zbudować? I oczywiście zawsze można powiedzieć, lepiej, że jest cokolwiek niż nic. Tylko jaka to jest polityka, proszę Państwa? Jakim kosztem się to wszystko odbywa?
Dziękujemy panu Andrzejowi Dudzie, kandydatowi na prezydenta.